Is it?
Czy to ciasto?
Is it?
O mój Boże, to nie jest ciasto. Zebraliśmy dziesiątkę mistrzów superrealistycznych tortów. Tak się ekscytuję. Waszym celem jest zwieść sędziów, którzy spróbują rozpoznać wasze podróbki. Naprawdę mnie zwiedliście. Dzięki swoim umiejętnościom możecie wygrać ponad sto tysięcy dolarów. Dam z siebie wszystko. Chcę tę forsę. Większe stawki. W każdym odcinku odpadnie jedno z was. Lepsze podróbki. Jeśli nie wygram, co pocznę ze swoim życiem? Obłędniejsze wypieki. Mój Boże. Wciąż żyję. Krój, tatuśku. Nasi cukiernicy zniszczyli umysły sędziów. To ołówek? Brak im słów. Nadchodzą torty. Sezon drugi jest naprawdę szalony.